Nazywam się Aneta Kuczyńska, reprezentuję Straż Miejską we Włocławku. Z uwagi na zaistniałą sytuację nie możemy spotkać się osobiście, ale przygotowałam takie filmiki na temat bezpieczeństwa i mój dzisiejszy filmik będzie bezpieczeństwo a materiały pirotechniczne. Oczywiście czekamy, ponieważ dużymi krokami zbliża się koniec roku, czemu towarzyszy przywitanie nowego roku, bardzo huczne czasem. W związku z tym kilka słów na temat zachowania się i zachowania wszystkich takich standardów bezpieczeństwa, jeśli chodzi o strzelanie z petard. Chciałam tutaj tylko dodać, że w moim filmiku będą tutaj pokazane bardzo takie niefajne zdjęcia, takie dosyć drastyczne, więc jeśli ktoś nie może patrzeć, to po prostu niech sobie ominie. Zdjęcia, które umieściłam, myślę, że niektórym po prostu dadzą do myślenia, czy warto. Było dużo różnych niefajnych przypadków. Było strzelanie z petard pod wpływem alkoholu, bardzo nieostrożne. Były sytuacje, gdzie ucierpiały dzieci czy inne osoby, które przypadkiem znalazły się w nieodpowiednim miejscu i nieodpowiednim czasie. I dlatego takie zdjęcia zostały umieszczone. Myślę, że zadziałają na niektórych. Słuchajcie, materiały pirotechniczne zgodnie z rozporządzeniem Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia 7 czerwca 2010 roku w sprawie ochrony przeciwpożarowej i budynków innych obiektów budowlanych oraz terenów zaliczają się do grupy materiałów niebezpiecznych pożarowo. Jeśli chodzi o właśnie o tą kwestię, o której powiedziałam, to tak dosłownie fajerwerki, petardy, jakkolwiek by to nazwał, są bardzo niebezpieczne. Zaliczają się do grupy materiałów niebezpiecznych pożarowo i pamiętajcie o tym. Każdego roku Straż Miejska u nas w mieście we Włocławku i w każdym mieście pewnie, gdzie jest Straż Miejska, kontrolują miejsca sprzedaży fajerwerków, kontrolują, czy fajerwerki sprzedawane są osobom nieletnim, ponieważ jest to zabronione i karalne. O, młodzieży do lat 18 fajerwerków nie sprzedajemy. Proszę o tym pamiętać i nawet nie starać się zakupować takich rzeczy, nie mając 18 lat. Jeśli chodzi o kupno petard, to pamiętajmy, żeby nie kupować petard niewiadomego pochodzenia, bez polskich oznaczeń i instrukcji obsługi. To jest bardzo ważne, ponieważ jeśli będziemy mieli instrukcję obsługi w innym języku, to możemy nie odpalić prawidłowo petardy czy fajerwerku, a ona nie zadziała w sposób, jaki powinna. Dlatego polskie oznaczenia, polska instrukcja obsługi i stosować się ściśle według instrukcji. Nie odpalamy wyrobów pirotechnicznych w miejscach i okolicznościach mogących narazić na niebezpieczeństwo inne osoby. Tak jak powiedziałam Wam wcześniej, ja pokażę za chwilę kilka takich zdjęć, które które mam, które umieściłam w swojej prezentacji, które obrazują właśnie te nieszczęśliwe wypadki osób, które znalazły się w nieodpowiednim miejscu i nieodpowiednim czasie. Jeśli już strzelacie z petard, zachowajcie wszystkie te kwestie, żeby było bezpiecznie, zachowane odległości. Przede wszystkim słowa jeszcze tak tutaj do młodzieży, do dzieci. Nie odpalamy fajerwerków bez nadzoru osoby dorosłej, tak? A najlepiej, jeśli robiłaby to osoba dorosła. I jeszcze przestrzegamy, pamiętajcie, przestrzegamy instrukcji obsługi co do właśnie odpalania fajerwerków. Kupujmy petardy i sztuczne ognie w sprawdzonych sklepach, a nie na ulicznych straganach i bazarach, których też nie brakuje w okresie właśnie międzyświątecznym, sylwestrowo-noworocznym, tak? Fajerwerki dopuszczone do sprzedaży powinny posiadać instrukcję w języku polskim, określającą zasady bezpiecznego użytkowania, numer katalogowy produktu, nazwę producenta lub nazwę importera, znak dopuszczenia produktu do sprzedaży oraz oznaczenie WPW zawierające nazwę wyrobu, numer normy i symbol klasy. Na opakowaniu powinna być także podana data ważności produktu. Ktoś powie, a tam data ważności produktu, przecież to nie jedzenie, to się nie zepsuje. No, <laughs> niby tak, ale słuchajcie, jeśli na przykład dany produkt ma 5-6 lat i leżał w różnych miejscach wilgotnych, nasłonecznionych, czy jeszcze innych, to jakby to nawilgotnieje, czy zwietrzeje i to już nie ma takiego działania, jak powinno mieć. Dlatego tutaj już istnieje dodatkowe ryzyko, że podczas właśnie strzelania z takich petard może się coś nieoczekiwanego niestety wydarzyć. I tutaj, słuchajcie, umieściłam w swojej prezentacji rozmowę z chirurgiem, który 20 kilka lat temu rozpoczynał swoją pracę i właśnie w taką sylwestrową noc miał jeden ze swoich pierwszych dyżurów. I kilka tutaj słów poproszę, proszę posłuchajcie. Tutaj mam właśnie takie bardzo drastyczne zdjęcie. Jeśli ktoś nie może patrzeć, to niech nie patrzy, natomiast niech posłucha właśnie, jak to ten chirurg właśnie widział. Reporter pyta, najbardziej drastyczne przypadki obrażeń spowodowanych petardami, jakie pan zapamiętał? Mój pierwszy sylwestrowy dyżur. To było 21 lat temu. Dosłownie kilka minut po północy na oddział wpadła kobieta w balowej sukni, a za nią mąż z dłonią przypominającą duży pędzel zamoczony w czerwonej farbie. Od tego czasu nie było w Olsztynie nocy sylwestrowej bez choćby jednego podobnego przypadku. Reporter pyta, podobnie jest, gdy petarda wybuchnie w dłoni? I odpowiada lekarz, dokładnie, chociaż można poskładać rozerwaną dłoń i anatomicznie będzie ją przypominała, ale zbudowana jest z tak wielu struktur, że nawet superchirurg nie jest w stanie w 100% odtworzyć jej funkcji. Mówiąc o procentach, zaznaczę, że siła wybuchu petardy idzie najczęściej na kciuk, a dłoń bez niego jest sprawna tylko w 20%.
No tutaj reporter dalej pyta, i co, nie można go przyszyć? I chirurg odpowiada, gdy utniemy sobie palec piłą, jest to możliwe, ale po wybuchu petardy z palca zostaje tylko kawałek mięsa. I tutaj też takie przykładowe zdjęcie, mniej więcej jak to może wyglądać. Tutaj chirurg tak przestrzega, żeby pokazy sztucznych ogni zostawić specjalistom. Tutaj prosi, żeby nie kupować petard, bo w jednej chwili możemy zostać kalekami, a w dodatku możemy zrobić krzywdę nie tylko sobie. I tu też dodaję, że kiedyś właśnie odnośnie osób, które znajdują się w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie. Kiedyś trafiła do nas dziewczyna, która obserwowała, jak jej koledzy odpalali petardy. Butelka, w której stała rakieta, przewróciła się, rakieta wystrzeliła, wbiła się dziewczynie w klatkę piersiową. Nieraz mamy osoby z wypalonymi oczami, pękniętymi błonami w uszach czy poparzeniami twarzy. I tu, tutaj właśnie też tak też może się stać, gdzie w dłoni właśnie pozostaje na całe życie właśnie taka niefajna pamiątka. Petardy, bączki, motyle, rakiety, ogniste smoki. Każdy niby wie, jak działają i czym grozi lekkomyślne obchodzenie się z nimi. Nie ma jednak Sylwestra bez urwanych palców i poparzonych dłoni. W tym momencie też będzie kilka takich drastycznych zdjęć, więc jeśli ktoś nie może patrzeć, spójrzcie. Tak wyglądają dłonie, porozrywane dłonie po wybuchu petardy. Tutaj też mamy, proszę zwrócić uwagę, na tym zdjęciu jest rączka dziecka. Rok temu, mimo natychmiastowej pomocy, zmarła 5-letnia dziewczynka trafiona fragmentem jednego z fajerwerków. Takie tragiczne wydarzenia, jak to w Warszawie, muszą uzmysłowić nam, że z materiałami pirotechnicznymi nie ma i nie może być żartów. Pamiętajmy, że petardy i fajerwerki odpalane w miejscach publicznych mogą stanowić zagrożenie dla życia i zdrowia. Apeluję o rozważne ich używanie. I tu też kilka zdjęć z nieostrożnego strzelania z petard. Tutaj zobaczcie, urwany palec, tutaj poparzone nogi. Tak jak wcześniej mówiłam, to pozostaje na całe życie. Tu jeśli chodzi o dzieci, jest też dziewczynka, która ucierpiała podczas strzelania z petard. Bardzo, bardzo widać, że cierpi.
I teraz też bardzo ważna kwestia. Należy pamiętać, aby nie podchodzić do petard lub innych materiałów, które nie wystrzeliły i nie próbować ich ponownie odpalić. Słuchajcie, ktoś powie, a wystarczająco dużo czasu poczekałem i mogę już te petardy odpalić. Otóż może być różnie, tak? Właśnie jeśli chodzi o te fajerwerki, petardy, które leżały jakiś dłuższy czas w różnych miejscach, nasłonecznionych, gdzieś w wilgotnych miejscach i one już wtedy będą działać inaczej niż tak, jak powinny, tak? Dlatego jeszcze raz, instrukcja obsługi w języku polskim, stosujemy się do instrukcji obsługi, nie odpalamy ich jeszcze raz. Absolutnie nie wolno tego robić. Zresztą statystyki pokazują, że właśnie dużo przypadków było też, kiedy ktoś, petarda nie wystrzeliła, ktoś podchodził, próbował jeszcze raz wystrzelić i były różne właśnie nieszczęścia. A tu jeszcze w dużym takim skrócie kilka słów na temat, jak pomóc poszkodowanemu przez wybuch petardy. Przede wszystkim pierwsza rzecz, wzywamy pomoc. Zabezpieczamy miejsce zdarzenia, upewniamy się, że nic nie grozi Tobie ani innym osobom znajdującym się w pobliżu. Pamiętajcie, że jak najbardziej nieść pomoc trzeba, ale bardzo ważną kwestią jest zachowanie wszystkich właśnie tych kwestii bezpieczeństwa. Przede wszystkim nasze bezpieczeństwo i osób, które znajdują się w pobliżu, jest najważniejsze. Podchodzimy do poszkodowanego i przystępujemy do udzielenia mu pierwszej pomocy, o ile ktoś jest w stanie, bo nie każdy po prostu będzie potrafił to zrobić. Dlatego pamiętajcie, samo wezwanie pomocy już jest super sprawą i to już jest dużo, jeśli chodzi o pomoc. Nie wolno zdejmować z poszkodowanego fragmentów odzieży, która przykleiła się do skóry. Nie wolno gasić płonącego za pomocą gaśnicy oraz przekuwać powstałych pęcherzy. Nie wolno smarować oparzonego miejsca żadnymi maściami i kremami. Zostawmy to specjalistom, osobom, które się na tym znają, które wiedzą, jak to robić. My możemy takim czymś tylko bardziej jeszcze zaszkodzić. Widać zatem, że czasami sylwestrowo-noworoczne szaleństwa mogą skończyć się tragicznie i o ich przykrych konsekwencjach możemy niestety pamiętać do końca życia. Dlatego też bardzo ważne jest, aby bawić się rozsądnie, nie popisywać się przed znajomymi, a jeśli ilość wypitego alkoholu była duża, najlepiej w ogóle odpuścić sobie petardy i fajerwerki. Dzięki temu wieczór sylwestrowy zapisze się we wspomnieniach jako miły i przyjemny, bo przecież wszystkim nam o to chodzi, żeby ten nowy rok przywitać bezpiecznie i w bardzo miłej, przyjemnej atmosferze. Zapamiętaj, to trwa tylko chwilę, a zostaje na całe życie.
Taką puentą tu chciałam zakończyć, jeśli chodzi o właśnie bezpieczeństwo. Pamiętajcie o tym, co powiedziałam, miejcie to w sercach i przypominajcie sobie w sytuacjach, kiedy będziecie chcieli właśnie wystrzelić petardy czy fajerwerki. Pamiętajcie, alkohol nie jest przyjacielem człowieka i tu, jeśli człowiek jest pod wpływem alkoholu, on funkcjonuje inaczej, zachowuje się inaczej. To popisywanie się przed znajomymi też nie jest fajne, bo ja mogę, bo ja zrobię. Bawmy się, ale ostrożnie, żeby było bezpiecznie. Pamiętajcie, my w ogóle mamy duży wpływ na to, co będzie się wokół nas działo, tak żeby było bardziej bezpiecznie. Naprawdę możemy zrobić tak, żeby uniknąć pewnych niefajnych rzeczy, sytuacji, żebyśmy nie cierpieli, żeby nie cierpiały osoby, które znajdują się w bliskim otoczeniu, nasze rodziny czy bliscy. I tak na smutno <laughs> o tych fajerwerkach. One są fajne, można naprawdę zrobić fajne pokazy, ale zostawmy to specjalistom, niech oni się tym zajmują. My możemy podziwiać, popatrzeć i w ten sposób przywitać nowy rok. Bardzo dziękuję za uwagę. Życzę Wam wszystkim szczęśliwego nowego roku, żeby bezpiecznie go przywitać i do zobaczenia wkrótce. Mam nadzieję, że niedługo spotkamy się w szkole, porozmawiamy sobie też na różne inne tematy. No niech już minie ten taki czas, który jest niefajny dla wszystkich nas. Do zobaczenia w szkole. Bardzo dziękuję za uwagę.